Radio Kraków.
Czerwiec miesiącem truskawki i o truskawce dzisiaj w Radiu Kraków mówimy. Gośćmi programu są doktor habilitowany Monika Bieniarz z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, ale goszczę także restauratorów Adriana i Martę Falatynów z dwadzieścia siedem porcji Slow Food i kucharza Łukasza Monetę, który właśnie przygotowuje nam deser z truskawek, ale nie taki deser po prostu truskawki z bitą śmietaną i, i cukrem, tylko coś znacznie, znacznie bardziej wyrafinowanego. No bo y, mogą Państwo przy okazji podejrzeć, zapraszamy w w w kropka radio kraków kropka p l, żeby zajrzeć do studia, jak powstaje sałatka z truskawek, sałatka łąkowa. No bo to, co my kojarzymy z truskawkami, czyli głównie dżemy, to tak naprawdę jest ten elementarz, a można pójść znacznie, znacznie dalej.
Mogę powiedzieć nawet, że to jest truskawka zamordowana. <laughs> Cały jej smak i świeżość zostają zgubione, dlatego my wykorzystujemy sałatkę, przede, y, sałatkę z truskawką, truskawką w postaci świeżej. Wielokrotnie, wielokrotnie wykorzystywaliśmy na przykład do sałatki, do kaczki czy do wołowiny. Bardzo dobrze komponuje się z takim smakiem.
Co jeszcze możemy zrobić w naszej kuchni albo spróbować w restauracji z truskawek?
I ja przede wszystkim jestem za takim rozwiązaniem, żeby wykorzystywać ją w sposób świeży. To tutaj dostrzeżemy wszystkie jej największe walory.
Czyli nie mordować, pani doktor, to jest
Nie mordować.
Nie mordować.
rzeczywiście...
Zdecydowanie. Jak jest szansa jeść świeżą, to jeść świeżą.
Myślę, że pani doktor potwierdzi, że najwięcej walorów zdrowotnych ma na pewno w postaci świeżej.
No bezwzględnie. Świeży owoc to jest to, co jest największą pigułką.
A te mrożone zimą, które możemy dostać?
Tak, to mrożonka jest dobrym rozwiązaniem. Ona na pewno bardzo nam dobrze zachowuje te właściwości odżywcze i witaminy.
Wczesną wiosną pojawia się też truskawka importowana z Hiszpanii, ale ona wygląda, jakby ją ktoś narysował i wyciął z kartonu. Więc właściwie ma się wrażenie, że to nie jest prawdziwy owoc, tylko jakiś plastikowy twór.
To znaczy tak, faktycznie te odmiany, które są w Hiszpanii uprawiane, to one mają taki kształt i w tym kierunku poszli. Te odmiany też są u nas.
Ale kupować to jeść, dawać dzieciom, czy...
No, powiem paniom tak, byłam parę lat temu w Hiszpanii w trakcie zbiorów. Nie ma tam chemii, takiej, która by nas mogła straszyć. My się czasami boimy, mówimy, że jak truskawka z Hiszpanii, to faktycznie jest chemiczna. Nie, ona tylko jest płaska w smaku. I to jest to, co pani mówiłam w pierwszym, pierwszym wejściu, że w momencie, kiedy jest tylko ciepło, nie ma aromatu. I my nie lubimy tej truskawki. Natomiast to, że hodowcy poszli w kierunku kształtu, to jest kwestia wymogów rynku. Ale nic tej truskawce nie dolega, oprócz tego, że nie smakuje nam tak, jakbyśmy sobie wyobrażali.
Mhm.
U Państwa można spróbować na przykład omletu z truskawki, chłodnika z truskawek.
Tak.
Jest też ciasto truskawkowe, ale nie takie ciasto, w które powkładane są truskawki, tylko coś bardziej wyrafinowanego.
Tak. Ciastko czekoladowo-jaglane z dodatkiem świeżej truskawki, bo jesteśmy za wykorzystaniem tego surowca w tym momencie, kiedy jest najlepszej jakości, czyli tak naprawdę przez bardzo krótki okres w roku, od śniadania do kolacji. <laughs> Czyli dlatego omlet z truskawką, potem lekka łąkowa sałatka z truskawką, potem jeżeli robimy jakieś, jakiś obiad i pojawia się potrzeba, żeby była tam jakaś surówka, to dlaczego pomidora z sałatą nie zastąpić sałatą z truskawką? Również. Trzeba mieć tutaj otwartą...
Czyli cały czerwiec na truskawkach, ale nie będziemy wysypani, <laughs> bo wcześniej wspominaliśmy, że ona może mieć te właściwości takie alergizujące.
Tak. Ale w żadnym z tych dań, które tutaj podałam, nie pełni ona roli dominującej. Wszędzie występuje jako taki odświeżający dodatek, dodający ciekawej struktury, sprężystej. Jemy też oczami. Bardzo, bardzo pomaga na apetyt.
Musimy się też jakby troszkę umówić, że większość restauratorów w krakowskim rynku gastronomicznym idzie na łatwiznę, a my nie uznajemy kompromisów, jeśli chodzi o jakość. I nasz produkt zależy nam na tym, aby od A do Z był świeży, nieprzetworzony w żaden sposób chemicznie i żeby wydobyć z niego i strukturę, i smak, i wszystkie jego walory.